Tą glebogryzarkę możecie kupić w sklepie internetowym Majster Polska. Oczywiście link jest w opisie filmu. Polecam. Jest wiele innych narzędzi. Możecie na pewno coś dobrać.
Dzień dobry, dzisiaj kolejny odcinek, tak jak obiecałem, otwieramy dzisiaj paczkę od Majster Polska. Tutaj mamy <clears throat> glebogryzarkę spalinową MP-0370. Ja wiem, żebyście chcieli, żeby to Wam pokazywał gościu, który się na tym zna. Mówi, że tutaj są tak 14 czy 16 noży na jednym łożysku dwuzaworowym, kółka samopompowane trzyśladowe, samobieżnik hamowania, rączka ze stabilizatorem, która pozwala wejść w glebę ponad 30 cm i nie robi przy tym szkód dla mieszkających tam małych zwierzątek. Ale ja się na tym nie znam. No to będzie jak będzie.
Tak jest.
<laughs> Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda sprawa i jak to będzie wyglądało, jak ktoś się nie zna. Jak ktoś się nie zna, to na moich błędach, bo nie wiem, czy ja to dzisiaj złożę, zobaczcie, jak to wygląda, nie? Chodźcie, bo się jest późno, to będzie ciemno. Generalnie, jak widzę pudełko, to jakiejś tutaj <laughs> większej tragedii nie ma. <laughs> To o, pierwsze koty za płoty. Otwieramy pudełeczko delikatnie. Zaraz zobaczymy, co tu jest w środku. Już widzę, będzie trochę skręcania. <laughs> Jest zapakowane całe. Co my tu mamy? Jest instrukcja, <laughs> więc może tak źle nie będzie.
No.
Odkładamy dalej. Może przesunę to. Widzicie? Czy już nie? <laughs> Widzicie, dobrze jest. To jest... O, już coś pociało. A, dobra. To są jakieś tam osłonki. No, takie krzywe. Może to jakieś... Dobra, zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Porozkładamy to. Będzie luksus. Tutaj chyba jest silnik. Mam nadzieję, że nagrywa z dźwiękiem. Patrz, jest dodatkowy silnik do kosy spalinowej. <laughs> Przekładkę wyrzucamy i działamy. Odkładamy. Co tam jeszcze jest? Jakaś rączka. Czekaj, bo... O, masz. Jest rączka z przewodem. No to już nie będzie problemu tutaj z włożeniem do silniczka. Tak mi się wydaje. <laughs> Zawsze mi się wszystko wydaje, a potem wychodzi jak wychodzi. Jest kolejna rączka. A, to jest druga, czyli jednak będzie długa. Rączka tutaj jest metalowa. Na tym mrozie to czuję, że jest trochę zimno. Ale tutaj no, taka, powiem Ci, <laughs> coś mi to przypomina.
Jest miareczka, jak rozprowadzić płyn. O, widzicie? Lejemy sobie dotąd, tutaj lejemy olej. <laughs> Jakoś to będzie, Jarek. O Boże, jakie to cię... No to jeszcze coś jest. O, kółka w zestawie.
O kurwa!
No, jest piórnik do szkoły. Czekaj, to chyba jakiś zestaw narzędzi. Tak. A. Dobrze, że nie w folii, tylko jakoś tak ładnie zapakowane. Jest wkrętaczek, o, jakieś takie narzędzia. Nawet trytytki dali, dobra. Kluczyki. Zaraz sobie to poglądamy. Będzie luksus. Nie bójcie się, jesteście ze mną. Dobra, pudełko sobie zdejmę. 30 cm. No nie jest jakieś to duże, ale na nasze ogródki, no to wiadomo, hektarów przelecisz, bo już wtedy ciągnik wchodzi w grę, ale jakiś ogród przekopać to nie ma problemu.
Tak jest.
No, że są takie, powiem ci, ruchome, sztywniutkie. A? Ciekawe, czy to się na siłę kręci. Chyba nie, dobra, nie chcę tego popsuć, niech to tutaj tak będzie. Dobra, chyba tutaj przeczytam tą instrukcję. Dobra, tu rysunki, montaż urządzenia, jest coś. Akcelerator.
O kurwa!
Wszystko? Można powiedzieć, że wszystko. Wprowadzić śrubki. Śrubki przykręcone. Pierwsze koty <laughs> za płoty.
Tak jest.
Ty, a to się zdejmuje czy nie? <laughs> Ja nie wiem. <laughs> Ja to wsadzę razem z tym. Jesteśmy uratowani, zobacz, nie zobaczyłem. A tutaj są blaszka po prostu tutaj lata i są tutaj śrubki. I już wtedy można to zakręcać, nie? Tu pewnie są jakieś dystanse. <laughs> Ach, chyba. Nie wiem, czekaj, ile to wejdzie te śruby? No trochę wejdzie, będzie tak delikatnie. Czyli generalnie... A, dobra, dokręcamy to na maksa, po to to jest, żeby później nam nie latało, a może i nie. Ale to jeszcze jakieś śruby pozostawały, ty, do czego to wszystko jest? No, nie wiem. Dobra, wsadzamy. Co będzie? Najwyżej nic nie będzie.
No.
Jest imbusik, więc powolutku sobie powkręcamy. <laughs> Śruby przymocowane.
Tak jest.
Nie ma się co martwić. Co to? Jakiś plastik odpadł z czegoś tam. Śruby przymocowane. Lecimy dalej. Ops. Tutaj już wiem, co tutaj jest. Tutaj wkładamy kółeczka.
I tak. Nie wiem tylko na jakiej zasadzie to działa. Czy to się jakoś odgina, wgina? Zaraz zobaczymy. Czekaj, idzie? To powinno się jakoś ruszać w środku, te kółeczka. Ale jak to ma się ruszać? Kurwa. Dobra, to kółeczka by były tutaj. I ten nożyk, zauważyłem, że... Daj teraz z tej strony. To chyba trzeba zdjąć i wsadzić ten nożyk na jaką odległość tam, żeby... Pewnie jakaś zapadka jest. <laughs> Zapadka. Ciekawe do czego.
No.
Wkładamy te kółeczko w ten sposób. O. <laughs> Dawaj, dawaj, o. Cyk. Dawaj, to może odpalimy jeszcze dzisiaj. No teraz to idzie szybko. Jednak swój sprzęt to swój sprzęt. Ale wydaje mi się, że to jest po prostu... Do czegoś to służy. <laughs> Nie wiem do czego. Może o tak, żeby chodziło. Zobaczymy. Dobra. To można wyjąć sobie. W miarę, powiem, że tak bezstresowo. O, teraz już nie. O, dobra. Wyciągamy, weźmiemy sobie krótsze. Dobra, stawiamy to. Odkręcaj. Jak to tak wsadzimy, to będzie inaczej. O, zróbmy to w ten sposób. Będziemy jechać. Czekaj. Pstryk, pstryk. O, zobacz, ty, tutaj był kluczyk w zestawie, a ja szukałem klucza. Jest dziesiątka i trzynastka.
O kur...
Wszystko jasne. Tylko ja musiałem po swojemu.
No.
Tylko tak, ja jestem leworęczny, więc mi by pasowało tutaj, nie? Ale z drugiej strony, co to za różnica?
Tak jest. Tak jest.
A nie, jest różnica. To i tak, i tak musimy w tą mańkę zamontować. I to...
Ty, a to co to za linka? Ja cię No czego ta linka? Tu jest taki otworek i to trzeba jakoś puścić tędy pod spodem. To chyba trzeba jakoś tędy wprowadzić w obieg.
Tak jest.
A widzisz, podczas transportu mi się trochę to ułamało. Odkręcimy to, będziemy mieli lepsze dojście. Mam nadzieję, że to nic nie wyleci. <laughs> Nagrywa jeszcze? Nagrywa. O, czekaj, tu jakieś kombinerki już się przydały. Wejdzie to czy nie? Kurde, tam do dołu trochę.
Mi bateria padła w telefonie. Ona głośno chodzi, są jakieś stuki, dźwięki, ale to dlatego, że tutaj wiesz, te blaszki wszystkie się odbijają. Zobaczymy, jak dzisiaj odpali. Odpalę, a czekaj, jedyneczka. Jest zimna, bo jest mróz. <laughs> Więc wiesz, o co chodzi.
No.
O, to jest ten minus, albo trzeba gaźnik uregulować, albo nie wiem, bo <laughs> ciężko się odpala, ale potem to już chodzi jak wściekła. Uparta. Oj, tutaj.
Już wiem, czemu dymi. Patrz, ile tutaj przylałem. Ja wlałem mniej więcej tutaj pod kreskę, a do 1,25 to jest tutaj. Zobacz. <laughs> O Boziudziu kochany.
No i fakt, trochę tutaj dymi, ale to dlatego, że mogłem tą mieszankę dać trochę mocniejszą na początek, niech ten silnik się przeżre. Dziękuję firmie Majster Polska za sprzęcik, za przetestowanie sprzętu. Oczywiście sprzęcik pierwsza klasa, niedługo, jak tylko te mrozy wszystkie już siądą, nie będzie już zimno, to przetestujemy glebogryzarkę na, że tak powiem, miękkiej glebie i zobaczymy, czy opłaca się glebogryzarką, ile czasu tu schodzi, bo na przykład ogród, który mam tam za stodołą,
No, idzie ze 2 dni kopać.
No.
Pamiętaj, że wszystkie narzędzia Majster Polska, no tutaj może taki widok nie jest najlepszy. <laughs> O, może tutaj. Wszystkie narzędzia Majster Polska możesz kupić w sklepie internetowym. Link jest pod filmem na YouTubie, nie? W opisie filmu. Także dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. No i co, do następnego.